W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Bądź pozdrowiona, Pani Święta Królowo, Święta Boża Rodzicielko, Maryjo, która jesteś dziewicą, uczynioną Kościołem i wybraną przez Najświętszego Ojca z nieba. Ciebie On uświęcił z Najświętszym, umiłowanym Synem swoim i Duchem Świętym, Pocieszycielem. W Tobie była i jest wszelka pełnia łaski i wszelkie dobro. Bądź pozdrowiona, pałacu Jego, bądź pozdrowiona przybytku Jego, bądź pozdrowiona domu Jego. Bądź pozdrowiona szato Jego, bądź pozdrowiona służebnico Jego, bądź pozdrowiona Matko Jego. I wy wszystkie święte cnoty, które Duch Święty swą łaską i oświeceniem wlewa w serca wiernych, abyście z niewiernych uczyniły wiernych Bogu.